Złom dobry wszystkim. Mała dogrywka na temat głowicy i gniazd, tulejek. Niby to wygląda na mosiądz, ale po rozwierceniu jest białe w środku. Niemagnetyczne, typowe aluminium, a prowadnice zaworowe kleją się magnesu. Także nie jest to tak, że ma tulejki mosiężne. To wygląda jak mosiądz. Jest takie pomalowane. Więc nie opłaca się już tu nic rozbierać, tylko prosto na złom. O. Trochę tego towaru z tej głowicy jest. No, we wtorek prawdopodobnie będzie ten pacjent. Tu będę sobie dzisiaj czyścił i segregował. Trochę tego będzie, no ale mogłoby być lepiej. Nigdy nie jest tak, żeby było za dobrze. No to taka króciutka dogrywka. No, ze śrubami też było wyzwanie. Nie dały się odkręcić, tak jak mówiłem. Musiałem do każdej dospawywać nakrętkę i dopiero wykręcać. Niestety były tak zabite, nie sposób było ich wykręcić w inny sposób jak ze spawaniem, a jedną musiałem nawet wycinać, bo tak była zapieczona. No. Także tymi śrubami to mi się zeszło około godziny z czterema śrubami. No. To na dzisiaj tyle. A zaraz będzie jeszcze o prowadnicach. No już po oczyszczeniu. Całość aluminium. O, może tak lepiej. Nie wiem, czy widać coś, ten telefon nie chce ostrzyć. 14 885. O. Tłoków nie będę już wyjmował, bo nie chce mi się po prostu. Śruby się objechały na korbowodzie i nie sposób ich odkręcić. No to na razie tyle.